Witam Państwa w piątkowy wieczór. Powód jest szczególny. Dzisiaj Urząd Miasta zamieścił informację, że dwudziestego listopada będzie ogólne zebranie mieszkańców, które wyłoni samorząd mieszkańców na następną kadencję. Z informacji, jaką zamieścił magistrat, wynika, że będzie to odbywało się na zasadzie statutu, który był uchwalony przez Radę Miejską w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, drugiego października, i na tej podstawie będzie zwołane zebranie. Na blogu macie Państwo informacje o zebraniu. Macie również z, yy, statut, linki do statutu samorządu mieszkańców. W załącznikach do pobrania jest, proszę Państwa, w załącznikach do pobrania mamy yy, statut sołectw, które były uchwalone. Statuty sołectw w gminie Kazimierz Dolny były uchwalone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, czyli pięć lat wcześniej niż statut samorządu mieszkańców. Tu jest moja taka drobna uwaga, że radni mieli świadomość, nieporównywalnie większą świadomość niż obecnie. Tu pozdrawiam Janka Cikonia, przewodniczącego, kolegę. I cóż, czyli radni mieli świadomość, że sołectwa zachodzą na ulicę, a mimo to tak zdecydowali, żeby mieszkańcy, mieszkańcami czynnymi, biorący czynnie udział w głosowaniu, byli również mieszkańcy Gór i ulic Doły, Jaśminowa, Akacjowa, Nadedworce i Zbożowa, no i Filtrowa. Yy, zamieściłem pytanie, licząc na to, że burmistrz pilnie i wnet przyśle mi list mailowo, mam nadzieję, tutaj yy, Dobrze sprawuje się pani sekretarz Małgorzata Kuś, ponieważ kiedyś wysyłano mi listy polecone. Już nie będę wnikał, że do, na budynki gospodarcze były takie czasy. Proszę Państwa, mam nadzieję, że oni już y, y, pójdą w, w zapomnienie. Ale przewodnik, pani skarbnik, y, przepraszam, pani sekretarz gminy sprawuje się dobrze i wysyła mailem i tak pilnuje spraw, żeby to w miarę szybko szło. Mam nadzieję, pani sekretarz, że w przyszłym tygodniu po święcie pilnie otrzymam tą informację, żebym mógł się z tą informacją podzielić. Chodzi o to, żeby burmistrz zdeklarował się, czy będzie przestrzegał prawa, czy tego prawa przestrzegać nie będzie, nie zamierza. Do tej pory było tak, że samorząd mieszkańców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku yy, był z narusz- rażącym naruszeniem prawa. Nie było psyche, żeby się tym zająć bliżej. Teraz tego dopilnujemy yy, i osobiście będę nad tym troszkę czuwał. To znaczy, jeżeli by doszło do złamania statutu, będzie awantura. To już mówię. I zdaję sobie sprawę, że ci, co już zaplanowali strukturę samorządu, czyli, osobo, czyli strukturę osobową samorządu, przyjdą i, i mogą się zawieść, dlatego że w tym razem na pewno nie dam się wyrugować z możliwości czynnego udziału w głosowaniu. Miejmy nadzieję, że przyjdzie duża liczba osób, dużo mieszkańców. Mimo że przez całą kadencję obecnego samorządu no wiele zrobiono, żeby tej aktywności ludzi nie było. Tu się nie ma co oszukiwać i pudrować tego truchła, yy, które nazywa się eliminowaniem yy, działań czy aktywności, eliminowaniem aktywności społecznej z naszego, yy, aktywności obywatelskiej z naszego yy, społeczeństwa. Mogę Państwu powiedzieć, że mamy, aktywnie działam jako kursant w, w sieci obywatelskiej Watchdog Polska. Jestem teraz na kursie, na szkoleniu, które Obejmuje różne ważne tematy i teraz no, będzie ciężko burmistrzowi łamać prawo. Ciężko będzie mu łamać prawo. I wszystkich zachęcam do przekazania sąsiadom, że to, jak będzie wyglądało miasto, że zależy od nas. To, co robiła pani przewodnicząca, no to już mówiłem, to jest potrzebne, ale to jest rola kierownika czy dyrektora Miejskiego Zakładu Komunalnego. Zadaniem statutowym samorządu jest zupełnie co innego. Możecie Państwo sobie przeczytać. Na blogu są dostępne linki do statutu, jak to powinno wyglądać. No, sprawa najważniejsza to jest uchwały i jeszcze raz, i jeszcze raz uchwały po to, żeby nam żyło się lepiej. A jak to będzie, okaże się wkrótce. To by było na dziś tyle. Jak już zapowiadałem, w niedzielę materiał o drogach. Na dziś tyle i zapraszam do komentowania.